Witajcie, moi drodzy. Dziś porozmawiamy o życiu w związku z osobą niedojrzałą emocjonalnie. Jest to bardzo ważny temat i znam go tak naprawdę z dwóch stron. Wiele osób, które przychodzi do mnie na konsultacje indywidualne, to są właśnie osoby, które są w związku z kimś, kto jest taką osobą niedojrzałą emocjonalnie. Natomiast znam ten przykład również z drugiej strony, czyli czasami przychodzą do mnie osoby, które zauważają w sobie już tą niedojrzałość emocjonalną, kolejny i kolejny związek przez tą niedojrzałość emocjonalną się rozpadł i te osoby chcą coś z tym zrobić. A więc będę Wam pokazywał dzisiaj tą perspektywę zarówno jednej, jak i drugiej strony. I zastanowimy się, jak to jest żyć w związku z osobą, która jest niedojrzała emocjonalnie, jak rozpoznać taką niedojrzałość i jak też zacząć pracować nad swoją niedojrzałością emocjonalną, jeżeli jej jakieś aspekty zauważacie u siebie i chcecie to w końcu zmienić. I jest taki tekst, który pojawia się niemal zawsze w kontekście osób niedojrzałych emocjonalnie. To jest tekst o tym, że ja już taki jestem i ja już się nie zmienię. Czasami żartuję trochę na ten temat, że kiedy słyszysz ten tekst, to po prostu musisz wiedzieć, że coś jest na rzeczy, że coś w końcu z tego wyniknie. Nawet jeżeli jest to rzucone żartem, to w tym żarcie może być takie ziarno prawdy, bo taka postawa, ja już taki jestem, ja się nie zmienię, narzuca nam pewne standardy w tej relacji. To, że ta osoba uważa, że jej potrzeby są najważniejsze, a ta druga osoba musi do tych potrzeb w jakiś sposób się dostosować. A więc to zdanie, ja już taki jestem, ja się nie zmienię, to jest zdanie, które jest chyba najpopularniejsze. Oczywiście na różne sposoby to zdanie brzmi, ale jest to najpopularniejszy tekst osoby, która jest emocjonalnie niedojrzała. I kiedy wsłuchamy się w te słowa, ja taki jestem, ja się nie zmienię, to musimy to rozpoznać, że to jest całkowita bzdura, ponieważ każdy z nas może się rozwijać. Każdy z nas może pracować nad sobą. Każdy z nas może uczyć się rozpoznawania swoich uczuć, swoich emocji i zastanawiać się, w jaki sposób pracować nad swoją emocjonalną stroną, aby było to przydatne dla nas w związku, a nie żeby te emocje ciągle wywracały nam to życie związkowe, życie relacyjne do góry nogami i żebyśmy żyli trochę pod wpływem tych takich chwilowych emocji, impulsów i żebyśmy sami sobie nie mogli zaufać, ani żeby ta druga osoba mogła nam zaufać. Bo zobaczcie, że kiedy ktoś mówi, ja już taki jestem, ja się nie zmienię, to jest dla tej osoby bardzo, ale to bardzo wygodna wymówka. Bo kiedy ktoś mówi, ja się nie zmienię, wyznacza ci pewien standard i mówi, to ty się masz zmienić, to ty masz mnie zaakceptować.
To ty musisz się w pewien sposób do tego naszego standardu związkowego dostosować. I taka osoba też między słowami często mówi: moje potrzeby są najważniejsze, moje emocje są najważniejsze, a te twoje potrzeby nie są aż tak ważne. One są ważne tylko w momencie, kiedy nie zaburzają tych moich emocji i tych moich potrzeb. Czyli jak możemy twoje potrzeby realizować przy okazji, to nie ma problemu. Najgorzej, kiedy mamy sprzeczne potrzeby, to ja swoje potrzeby stawiam zawsze na pierwszym miejscu. A więc pierwszy tekst rozpoznawczy osoby niedojrzałej emocjonalnie. Ja taki jestem, ja się nie zmieniam, narzucam ci swój standard, a ty się po prostu do tego dostosuj. I kolejny problem, który mają osoby niedojrzałe emocjonalnie, to jest problem z tym, o czym mówiłem na ostatnim materiale. Czyli te osoby zazwyczaj mylą emocje z uczuciami. I kiedy już rozumiecie to rozróżnienie emocje i uczucia, to pewnie doskonale widzicie, dlaczego osoby niedojrzałe emocjonalnie taki mają problem z tym, żeby rozróżniać emocje i uczucia. Bo emocje często dla tych osób są tak silne, że mają wrażenie, że nie mogą nad nimi panować. Często te emocje są takim najważniejszym punktem w życiu osób, które są niedojrzałe emocjonalnie, ponieważ te osoby uważają, że w żaden sposób nie można ograniczać, tłumić swoich emocji, natomiast jest to tylko i wyłącznie taka wygodna wymówka, bo kiedy mamy do czynienia z różnymi emocjami w relacji, to niektóre trzeba mieć pod kontrolą, trzeba je stłumić, bo kiedy realizujesz tylko i wyłącznie swoje emocjonalne potrzeby, to bardzo często ta druga osoba cierpi. I kiedy mamy do czynienia z osobą niedojrzałą emocjonalnie, taka osoba bardzo często usprawiedliwia różne swoje zachowania i działania właśnie tym, że emocje przejęły nad nią kontrolę. I wtedy takie osoby dają sobie prawo do tego, żeby działać impulsywnie. Pojawiają się zdrady, uzależnienia, hazard, bardzo często pojawia się też agresja albo jakiekolwiek złe wybory i wtedy ta osoba mówi, przecież to nie jest moja wina, emocje mnie poniosły. I widać wyraźnie, że to jest taka bardzo niedojrzała postawa, związana również z tym, że te osoby ani nie mają do siebie zaufania, ani też nie mają pomysłu na to, jak to zaufanie do siebie zbudować. Bo często właśnie te osoby wiedzą, że działają pod wpływem chwili, pod wpływem różnych impulsów, bo te emocje tak mocno targają ich w życiu i w żaden sposób nie potrafią tych emocji kontrolować. I żeby nauczyć się takiej kontroli emocjonalnej, trzeba najpierw zrozumieć to rozróżnienie, że emocje to nie jest to samo co uczucia.
Bo emocje są automatyczne, są instynktowne, to jest po prostu nasza reakcja cielesna, która bardzo często jest krótkotrwała, bardzo często też jest intensywna. I emocje zazwyczaj pojawiają się w odpowiedzi na konkretny bodziec, albo zewnętrzny, czyli konkretna sytuacja, konkretna osoba, albo bodziec wewnętrzny, czyli jakieś swoje wspomnienia, jakieś wyobrażenia, czyli bodźce mogą być zewnętrzne, ale też mogą być wewnętrzne. I w tym przypadku, kiedy mamy te bodźce zewnętrzne i wewnętrzne, widzimy wyraźnie, że większość naszych emocji pojawia się po prostu pod wpływem takich impulsów automatycznie. Jest to reakcja naszego ciała, którą trudno jest powstrzymać, bo ta reakcja pojawia się bez względu na to, czy jej chcemy, czy jej nie chcemy. Reakcja emocjonalna jest zbyt szybka, żeby ją zatrzymać, natomiast mamy ogromny wpływ, co my z tą emocją zrobimy. I w przypadku osób niedojrzałych emocjonalnie, te wybuchy emocjonalne są bardzo częste i te osoby nie potrafią wyjść z tego emocjonalnego stanu. To jest taki przykład, kiedy nagle ta osoba wpada w złość, ponieważ jej partner czy jej partnerka nie chce się na coś zgodzić. Albo ta osoba jest bardzo mocno rozczarowana i to rozczarowanie rozlewa się po całym ciele tej osoby, ponieważ czegoś nie może dostać wtedy, kiedy chce. A często osoby niedojrzałe emocjonalnie to są takie osoby, które chcą szybko, teraz już, a jak czegoś nie dostają w tym momencie, kiedy tego chcą, to pojawia się jakieś rozczarowanie, pojawia się jakaś złość, pojawiają się jakieś pretensje i te osoby nie potrafią zapanować nad tym swoim emocjonalnym stanem. I pamiętajcie, że to, że emocje pojawiają się automatycznie, że są takie impulsywne, instynktowne, nie jest żadną wymówką, że my możemy pod wpływem tych emocji przekraczać różne swoje granice i granice naszych partnerów, bo my jako ludzie mamy odpowiednie wyposażenie w naszych głowach, które pozwala nam opanować swój stan emocjonalny. I tu właśnie przechodzimy do tego, co jest kluczowe, czyli do rozróżnienia pomiędzy emocjami, które są automatyczne, instynktowne, reakcja naszego ciała, oraz uczuciami, które są zdecydowanie czymś większym niż same emocje, bo uczucia to po prostu interpretacja twoich emocji, które ty sobie narzucasz, a dokładnie twój mózg narzuca ci pewną interpretację, jak ty masz rozumieć te swoje emocje i co ty chcesz z nimi zrobić. I tak jak emocja pojawia się automatycznie, nie masz nad nią kontroli, tak uczucia, które budujesz tutaj na bazie tych swoich emocji, są pod twoją kontrolą, a przynajmniej masz wpływ na to, jak wytrenujesz tą swoją reakcję, kiedy na bazie twoich emocji pojawiają się różne uczucia. I dlatego mówimy, że emocje to jest taki bardzo surowy, automatyczny stan, taka automatyczna reakcja, natomiast uczucia są bardziej refleksyjne, podlegają pewnej świadomej kontroli, pewnemu świadomemu treningowi i jest to pewien proces. I tu jest właśnie pewien problem, bo emocje są no automatyczne, bardzo szybkie.
A uczucia są dłuższym procesem i osoby, które są niedojrzałe emocjonalnie, już na bazie swoich emocji reagują, zachowują się w niewłaściwy sposób, przekraczają pewne granice, mówią pewne słowa, których żałują, ponieważ nie mają w sobie tej samodyscypliny, tej siły wewnętrznej, żeby zastanowić się, co dana emocja chce mi przekazać, co ja chcę z nią zrobić i żeby pojawiły się pewne uczucia, nad którymi mamy większą kontrolę. A więc te osoby działają wręcz tak instynktownie, trochę jak takie zwierzęta, które działają bodziec, reakcja. A my jako ludzie mamy płaty czołowe, które są naszym odpowiednim narzędziem, które możemy nałożyć na te swoje emocje, przyjrzeć się im i powiedzieć, ta emocja w tym wypadku jest dla mnie korzystna, a ta emocja jest niekorzystna i muszę ją opanować. I uczucia bardzo mocno zależą od ciebie, od tego, jak rozumiesz swoje emocje swoją głową i jakie znaczenie nadajesz tym swoim emocjom i masz nad tym wpływ. Problem jednak osób niedojrzałych emocjonalnie, że one zawsze reagują w stylu bodziec i od razu jest reakcja. Nie ma tej chwili pauzy. Nie ma tego czasu, kiedy ktoś się zastanowi, czy ta emocja jest odpowiednia w danym momencie, czy trzeba ją trochę schamować. I kiedy mówimy o emocjach, które są automatyczne, w porównaniu do uczuć, które są właśnie bardzo indywidualne, bo uczucia zawsze są budowane przez twój mózg, nadając znaczenie twoim emocjom, ale to się nie bierze z powietrza. To się bierze z tego, kim ty tak naprawdę jesteś, jaką jesteś osobą, jaką masz przeszłość za sobą i jakie wcześniej reakcje emocjonalne się pojawiały i jakie ty znaczenie nadawałeś czy nadawałaś swoim emocjom. A więc jeżeli w przeszłości dawałeś się czy dawałaś się ponosić swoim emocjom, to prawdopodobnie dziś oraz w kolejnych sytuacjach dalej emocje będą cię ponosić. Bo póki ty nie weźmiesz odpowiedzialności za to, żeby zmienić swoje uczucia w swoim życiu i przeprowadzić pewien świadomy trening, to zawsze będziesz tylko i wyłącznie działać pod wpływem swoich emocji. I zanim pojawią się te uczucia, emocje już pchną cię w taką stronę, która dla wielu osób jest po prostu nie do zaakceptowania i te osoby stale działają pod wpływem emocji i potem stale odczuwają wyrzuty sumienia. I to rozróżnienie między emocjami automatycznymi i uczuciami, nad którymi masz kontrolę, przynajmniej możesz je w pewien sposób wytrenować, tą taką reakcję, co się dzieje, jakie ty znaczenie nadajesz swoim emocjom, to jest bardzo ważna dla nas informacja. I osoby, które chcą być osobami dojrzałymi emocjonalnie, to zastanawiają się, jakie uczucia chcą w swoim życiu mieć, jakie chcą podsycać, jakich chcą mieć więcej, ale jakie też uczucia muszą w sobie ograniczać, bo nie są dla nich dobre, są wyniszczające dla ich relacji. I dlatego w bardzo wielu przypadkach nie ma sensu próbować ograniczyć samych swoich emocji, bo to jest wbrew naszej naturze. Natomiast my musimy zacząć w świadomy sposób nadawać znaczenie swoim emocjom, a więc tworzyć swoje własne uczucia i zmieniać ten swój schemat. Nad tym mamy kontrolę, to możemy wytrenować. O tym przygotowałem cały poprzedni odcinek i każda osoba, która oglądała tamten materiał, może już w pewien sposób zdecydować, czy chce zająć się teraz w kontekście rozwoju osobistego pracą nad swoimi uczuciami, nad świadomym treningiem tych uczuć, bo osoby, które są niedojrzałe emocjonalnie, to są osoby, które nie mają cierpliwości, nie mają siły i nie mają chęci na to, żeby zmierzyć się z tematem uczuć. Te osoby zatrzymały się tylko i wyłącznie na etapie emocjonalności. Bodziec, reakcja, nic tam więcej nie ma. Bo te osoby kierują się tylko i wyłącznie takimi surowymi, nieprzetworzonymi emocjami, takimi danymi, które płyną z ich ciała, impulsy, ta chemia organizmu, to wszystko działa na osoby niedojrzałe emocjonalnie, bo tym osobom brakuje po prostu samodyscypliny, aby wypracować taką odpowiednią reakcję na swoje emocje, aby tym swoim emocjom nadać konkretne i właściwe dla danej sytuacji znaczenie. Bo pamiętajcie, że za każdym razem, kiedy uda się wam opanować swoje emocje, wtedy wyrabiacie w sobie takie poczucie, że możecie nadawać właściwe znaczenie swoim emocjom. I to jest ten moment, do której bardzo rzadko dochodzą osoby, które są niedojrzałe emocjonalnie. One już działają, one nie myślą, one mówią i popełniają błędy, zamiast zastanawiać się nad tym, czy w tej sytuacji trzeba opanować swoje emocje i świadomie wpłynąć na swoje uczucia, które się pojawiają w odpowiedzi na te emocje. I mogę wam podać tutaj przykład. Jeżeli pojawia się złość na partnera w przypadku osób niedojrzałych emocjonalnie, to taka osoba może się złościć na przykład, że partner nie chce się na coś zgodzić, nie chce nam w pewnej kwestii ustąpić i osoba niedojrzała emocjonalnie może wejść w swój standardowy sposób działania, czyli może pojawić się karanie ciszą, czyli pojawia się wycofanie. A więc ta osoba reaguje taką złością, takim rozczarowaniem na to, że partner czy partnerka nie chce się na coś zgodzić i zamiast wejść tutaj w rozmowę, czyli wejść nawet w konflikt, ale użyć odpowiednich argumentów, rozmawiać po prostu na ten temat, taka osoba uważa, że ta kara emocjonalna, wycofanie będzie po prostu lepsze i bardziej skuteczne. Zobaczcie, że tutaj ta osoba reaguje tylko i wyłącznie na te emocje, które w niej się pojawiają.
Bo jeżeli by przemyślała tą sprawę, partner czy partnerka nie chce się na coś zgodzić, to może po prostu ja użyłem czy użyłam niewłaściwych słów. Może nie przedstawiłam tej sytuacji dokładnie, albo po prostu ta druga osoba widzi coś, czego ja nie widzę w tej sytuacji i zamiast się dystansować, obrażać, zamiast tego karania ciszą, może warto by było po prostu na ten temat porozmawiać. Może moje zdanie mogłoby się na ten temat zmienić. Natomiast zobaczcie, że osoby niedojrzałe emocjonalnie już dawno podjęły tą decyzję, emocjonalną decyzję. Wycofały się, pojawiło się karanie ciszą, pojawił się dystans emocjonalny i tak naprawdę ta druga osoba, nawet jakby próbowała nam coś powiedzieć, to my i tak nie będziemy jej słuchać. A więc jeżeli zrozumiecie tą różnicę między emocjami i uczuciami, to w wielu sytuacjach zachowanie osoby niedojrzałej emocjonalnie będzie jasne jak na dłoni, ponieważ ta osoba nie ma w sobie takiej wewnętrznej siły, aby zmierzyć się z tym, co trudne i aby nadać właściwe znaczenie swoim emocjom. Ta osoba po prostu czuje emocje i reaguje na te emocje. I w sytuacji osób, które są niedojrzałe emocjonalnie, bardzo często w takich trudnych sytuacjach pojawia się to podejście związane z ucieczką i z wycofaniem. Te osoby po prostu bardzo szybko wycofują się w takich trudnych momentach. I osoba niedojrzała emocjonalnie nie umie się odnaleźć, całkowicie nie umie się odnaleźć w sytuacjach trudnych i w sytuacjach kryzysowych. Problemy finansowe, utrata pracy, choroba, czy nawet, nawet taki spadek nastroju i samopoczucia, kiedy osoba niedojrzała emocjonalnie po prostu szuka pocieszenia gdzie indziej, poza związkiem, byle tylko ukoić te swoje nastroje, ukoić ten, tą swoją samoocenę. I taka osoba zawsze wybiera to łatwiejsze rozwiązanie. Zamiast spojrzeć w oczy temu problemowi, zmierzyć się z nim, to szuka jakiegoś obejścia tego problemu. I to bardzo przykra sytuacja, kiedy uświadamiasz sobie, że nie możesz liczyć na tą drugą osobę w związku, ponieważ jest ona niedojrzała emocjonalnie i widzisz, jak rozsypuje się, kiedy pojawia się tylko trudna sytuacja, kiedy pojawia się jakiś kryzys i kiedy widzisz, że ta osoba kieruje się taką chwilową przyjemnością, chwilowymi impulsami, zamiast włożyć trochę wysiłku, żeby pojawiła się jakaś refleksja i aby zapanować w tych konkretnych sytuacjach, kiedy naprawdę trzeba zapanować nad sobą i ogarnąć te swoje emocje. Kiedy ktoś jest niedojrzały emocjonalnie, nie potrafi tego zrobić. Te emocje dla tej osoby wydają się tak silne, że przejmują nad nią kontrolę. I to jest bardzo charakterystyczna sytuacja dla osób niedojrzałych emocjonalnie. Kiedy pojawia się tylko sytuacja trudna, Zawsze pojawia się ucieczka, zawsze pojawia się szukanie łatwiejszego rozwiązania. Często pojawia się również też taka chęć zrzucenia na kogoś odpowiedzialność za te problemy. Czyli to ty masz rozwiązać mój problem. Ja sobie nie radzę, ja już taki jestem, to ty roz-, rozwiąż mój problem. To też jest właśnie szukanie takiej winy w innych osobach, w zewnętrznych sytuacjach, ale nigdy w sobie. To jest kolejna rzecz, która jest bardzo charakterystyczna dla osób niedojrzałych emocjonalnie. I te osoby, które nie mają tej dojrzałości emocjonalnej, bardzo często mają też trudności w podejmowaniu decyzji. Raz mówią jedno, potem robią drugie, obiecują zmianę, a potem i tak nie dotrzymują tego słowa, a więc są takie rozchwiane i jak zdarta płyta. W końcu jak ty pokażesz im, że no zobacz, obiecywałeś zmianę, nic się nie zmienia. A oni jak zdarta płyta mówią, ja już taki jestem, pogódź się z tym, zaakceptuj to, czyli wracają do tego swojego standardowego wzorca. Osoby, które są niedojrzałe emocjonalnie, często charakteryzują się więc tym takim słomianym zapałem. Więc za coś się zabierają, coś nam obiecują, a potem kiedy tylko pojawia się pierwszy problem, a zawsze takie problemy się pojawiają, to taka osoba się wycofuje. A więc zobaczcie, pierwsza negatywna emocja i już te osoby się wycofują, dlatego próbują tak wielu rzeczy, mają sto pomysłów na minutę i wszystko rzucają. Kiedy tylko pojawi się jedna przeszkoda, ponieważ te osoby w idealny sposób tłumaczą sobie, dlaczego coś już nie jest ważne, dlaczego można z tego zrezygnować. A chodzi tylko o to, że odczuły jakąś emocję, która była dla nich nieprzyjemna i zamiast nadać tej emocji znaczenia, że wszystko, co w życiu ważne, jest związane z pewnymi trudami, to ta osoba woli się wycofać i szukać znowu jakiejś przestrzeni, w których tych trudnych emocji nie będzie. I naprawdę trudno jest zbudować związek z osobą, która jest niedojrzała emocjonalnie. Trudno jest zbudować związek z osobą, która nie rozumie swoich emocji i nawet nie chce ich zrozumieć, bo ciągle powtarza: ja już taki jestem, to nie moja bajka, emocje zupełnie mnie nie interesują, nie potrafię nad nimi zapanować. To jest ta zdarta płyta, do której te osoby ciągle i ciągle wracają. I te osoby nie chcą pogłębiać takiej swojej samoświadomości emocjonalnej, czyli nie chcą rozpoznawać swoich emocji, nazywać tych emocji i nadawać im odpowiednich znaczeń. Dla tych osób po prostu to jest zbyt trudne, ponieważ działanie pod wpływem chwilowych impulsów, pod wpływem emocji jest dla nich naturalne, jest łatwe. I dlatego bardzo często mówię, że osobom, które są niedojrzałe emocjonalnie, brakuje takiej samodyscypliny aby wytrenować ten swój mózg w nadawaniu odpowiednich znaczeń tym swoim emocjom. Te osoby wolą zamykać się w sobie, kiedy pojawia się jakiś trudny temat, obrażają się, pojawia się karanie ciszą, pojawia się wycofanie. Nie chcą otwartej komunikacji, bo nie chcą się uczyć na temat swojej emocjonalności i nie potrafią przyznawać się do błędów. I to jest bardzo trudna sytuacja, kiedy ty żyjesz tylko i wyłącznie pod wpływem swoich impulsów i kiedy twoim życiem ciągle rządzą emocje, które, tak jak mówiłem, są automatyczne, nie masz nad nimi kontroli. A więc można powiedzieć, że te osoby mają właśnie taki ogromny brak poczucia kontroli nad swoim życiem, ponieważ nie rozwijają się w treningu takiej samoobserwacji, nie wykorzystują w odpowiedni sposób swoich płatów czołowych, które są nam potrzebne do tego, żeby jednak zrozumieć swoje emocje, żeby nadać im znaczenie i ze zwykłych, surowych emocji wyciągnąć coś, co możemy nazwać uczuciem, nad czym mamy większą kontrolę. Bo pamiętajcie, czym częściej powtarzacie nowy wzorzec, czyli odczuwacie jakąś emocję, nadajecie im inne znaczenie, tym później wasz mózg się do tego przyzwyczaja i w kolejnej, i w kolejnej, i w kolejnej próbie w końcu będzie tak, że ten nowy wzorzec, ten nowy sposób rozumienia swoich emocji stanie się dla was również naturalny. Natomiast to wymaga cierpliwości, treningu, samodyscypliny, a tego właśnie brakuje osobom, które są niedojrzałe emocjonalnie. I dajcie znać w komentarzu, czy jesteście osobami, które chciałyby w taki bardziej świadomy sposób podchodzić do swojej emocjonalności. Czy chcielibyście wiedzieć, jak panować nad tymi emocjami, nadając im odpowiednie znaczenie? Bo tak jak mówiłem, emocje są surowe, one zawsze wychodzą. Natomiast to, co z nimi zrobimy, to już jest nasza decyzja. My jako ludzie mamy naprawdę silne mózgi, silne płaty czołowe, które pozwalają nam nadać odpowiednie znaczenie potrzebne dla konkretnej sytuacji, tylko w sytuacji, kiedy mamy na to siłę, mamy chęć i chcemy zainwestować w ten rozwój osobisty. Natomiast wszystko, ta samoświadomość emocjonalna zaczyna się od tego, kiedy ty przestajesz żyć tą wygodną wymówką, że ja już taki jestem, ja się nie zmienię. Musisz to odrzucić. To nie jest wygodne. Wiele osób na konsultacjach indywidualnych mówi mi o tym, że nie chcą się pozbyć tej wygodnej wymówki, natomiast to jest pierwszy krok do tego, żeby świadomie rozbudowywać swoje zrozumienie emocji. A więc zastanówcie się, czy sami przypadkiem nie używacie tego bardzo wygodnego stwierdzenia: ja już taki jestem, ja już taka jestem i po prostu nie muszę się zmieniać, to ty mnie tak zaakceptuj. Czy raczej odrzucicie tą wymówkę i stwierdzicie, no może do tej pory taki byłem, ale widzę, że mi to przeszkadza w życiu i chcę podejść do tego procesu w świadomy sposób, chcę zainwestować w swój rozwój, chcę nadawać odpowiedni sens moim emocjom, tworzyć właściwe uczucia i w ten sposób wzrastać. Dajcie znać w komentarzu, jak podchodzicie do tego tematu.